Dzień dobry, nerdy. Recka trochę spontaniczna, bo miałem małe shopping frenzy prepaintowanych terenów z serii Precinct Sigma od MicroArtStudio. Teoretycznie są dedykowane do N F F, ale do mojego tajnego projektu się idealnie nadadzą. Kupiłem cały set siedem zestawów, czyli mały i duży posterunek, domki, wieże strażnicze, szopy, reklamy i kontenery. Teoretycznie na stronie sklepu napisali, że dorzucą jeszcze stand newsowy, ale najwyraźniej się skończyły. Zacznijmy od razu od konkretów. Tyle całość zajmuje na stole z grubsza czterdzieści pięć na dwadzieścia sześć cali i za tą cenę to według mnie jest mnóstwo terenu. Całość utrzymana jest w spójnym, dość mrocznym, cyberpunkowo-dystopijnym klimacie. Wszędzie są reklamy, graffiti, śmieci, coś jak Łódź, tylko trochę czyściej. Widać, że wszystko jest zaprojektowane z myślą o figurkach i praktycznym użyciu w grze. Na przykład na schodach można postawić model, co niestety w makietach jest rzadkością. Na wszystkich zabudowaniach są dogodne osłony, a te na wieżach przewidziane dla snajperów są nawet na tyle podstępne, że osłaniają ich z innych stron, także naprawdę trzeba się postarać, żeby ich podejść. Część osłon można zdjąć i wtedy w tym miejscu łączyć budynki. Tam, gdzie otwory na łączenia są w kształcie takiego wklęsłego sześcianu, nie należy ich kleić. Poza tymi miejscami, gdzie należy je kleić. Nie wiem w zasadzie po co, ale nie przyklejałem też czubków wież. Teoretycznie można by tam zrobić jakiś schowek, ale to też bez sensu, bo jakbym miał jakąś biżuterię, to kładłem ją na wierzchu, żeby potencjalny włamywacz nie ruszył mi ludków. Skoro już o tym wspomniałem, to są elementy railingów, które według mnie trzeba przykleić. Instrukcja niestety jest bardzo ogólnikowa. Zwracam też uwagę na ten element schodów przy dużym bunkrze. Bardzo łatwo przykleić jest go odwrotnie. Różne zestawy można dość prosto łączyć za pomocą systemu otworów i wypustek na brzegach. Zwłaszcza szopy świetnie wypadają za konektory. Dodatkowa modyfikacja to praktycznie wszędzie można dołożyć cover z billboardów, które zasłonią nawet większe ludki. Budynki oczywiście można stawiać na sobie i tutaj najlepsze są chyba domki mieszkalne. Patrzcie na to, przecież to jest magia. Mind blown!
Makiety można dość prosto skonwertować. Tutaj na przykład w bardzo banalny sposób dorobiłem wnętrze tego budynku i galerię w środku. Przy okazji, jeżeli ktoś powie wam, że ta osłona jest nierówna i ten ktoś na środku nie ma covera, nie grajcie z nim więcej. Podsumowując, uważam, że teren idealnie się sprawdzi do skirmishi futurystycznych i wart jest swojej ceny. Ale żeby nie było za słodko, proponuję zagadkę, co jest nie tak z nadrukiem na tym kontenerze. Oprócz swoich głównych zalet jako teren, muszę przyznać, że Precinct ma dodatkowe plusy. Uwielbiam po prostu sam proces składania terenów z M D F-u. Chill out, jaki jest przy zrywaniu taśmy, wypychaniu modeli, skrobaniu tych nadlewek w cudzysłowie. To jest takie zen. Nawet ramki, które zostają po wyjętych już częściach modelu, nadają się do wprowadzania klimatu. Marzą mi się takie prepaintowe tereny z M D F-u w konwencji fantasy. I to nie jakieś zrujnowane w typu Mordheim, ale normalne fantaziarskie domki. Takie, że można wykorzystać nawet do R P G-ów. Na przykład ten budynek podobny mógłby być jakimś wiatrakiem, do tego byłby sklep i magazyn, coś, coś takiego. Myślę, że to byłby fajny pomysł. Najlepiej jeszcze w jakichś wesołych kolorach. Mam dość grimdarku. Świat jest trochę za bardzo grimdarkowy w tej chwili. I to chyba tyle na dziś. Do zobaczyska. O proszę, i oświetlenie w nocy udało się nagrać, a bałem się, że widać tylko będzie wielki czarny prostokąt.